S W czy L L. I o tym mówię. Bez walkoutu, okej. Można zrobić Taverniera i Alessandriniego naraz, no to ładnie. To akurat spoko. O, walkout? To ty czy nie? Nie, to jest ten. To ty? Co jest Cristiano Ronaldo? <laughs> Ja pierdzielę, Ronaldo! Wymienny! Ale i tak do tytułu daję, że zrobiłem S B C o Alana Saint-Maximin. Dobra, ale teraz y, słuchajcie.